W tym roku blisko 80 stypendystów otrzyma nagrody i stypendia. Bardzo się cieszę, bo to młodzi ludzie, którzy osiągają niewiarygodne naprawdę wyniki w różnych dyscyplinach, w różnych naukach. Mam nadzieję, że wśród nich są przyszli naukowcy, eksperci, ludzie, którzy będą rozsławiali Gorzów. Myślę, że najistotniejszym jest to, żeby młodzi ludzie, nawet kiedy wyjadą na studia, mieli gdzie wrócić, czyli zadbać o dobre miejsca pracy. To przed nami, dlatego że zbroimy tereny inwestycyjne, rozbudowujemy strefę ekonomiczną, coraz więcej wydarzeń gospodarczych w najbliższym czasie. W związku z tym jestem przekonany, że młodzi ludzie będą mieli naprawdę do czego wracać.
Mamy największą liczbę stypendystów pierwszego stopnia, czyli laureatów olimpiad ogólnopolskich i międzynarodowej olimpiady również jednego ucznia. Plus 5, czyli ja już liczę szybciutko i wychodzi, że 14 stypendystów w tym roku odbierze stypendium z naszej szkoły. Każdy ma inny potencjał i inne, że tak powiem, zalety, które można wykorzystać w tej pracy z uczniem zdolnym. Natomiast to jest praca, która wymaga wielkiego zaangażowania ze strony tegoż ucznia, nauczyciela, który jest opiekunem naukowym, no i oczywiście wsparcia rodziców, bo bez rodziców te wszystkie sukcesy nie byłyby możliwe. Jesteśmy szkołą, która stawia na uczniów zdolnych i która wręcz jakby specjalizuje się w ostatnich latach w pracy z takimi uczniami, więc dla nas to jest dowód na to, że wszystko dzieje się we właściwym kierunku, działamy tak jak trzeba, robimy swoje, a przy okazji możemy się pochwalić, tak jak dzisiaj być dumni z tego, że to grono stypendystów miasta jest najliczniejsze z drugiego LO.